Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. Na początek postawiłem e, farmy oczywiście i to będzie początek naszego odcinka, bo dzisiaj próbujemy po raz kolejny pobić Endless Mode, albo inaczej, wbić się na topkę. Na, na początek stawiam Infected Toilet, zobaczymy, jak to dzisiaj nam pójdzie. E, W dzisiejszym odcinku używam tutaj Infected Toilet od Flexia i D J T V Mana od e, Wilka. Zobaczymy, czy zwiększonym damage'em i cooldownem uda mi się e, pobić sto siedemdziesiąty wave. Do tego oczywiście stawiam moje postery na zasięg, e, doda-, dodatkowo Glaciela, Tytan Glaciela, e, żeby był slow, żeby mieć dodatkowy, e, slow, który będę używał na naprawdę wysokich wave'ach. No i Fallen Clockmana, który też daje mi pl-, razy trzy damage. To jest bardzo ważne, te dwa skille, przynajmniej dla mnie, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie wave dwudziesty trzeci, wszystko tutaj nastawiałem, jak widzicie, teraz zabieram się za upgrade'y. Na wave'ie dziewięćdziesiątym dziewiątym mam już wszystko postawione. Jedyne, co muszę teraz usunąć, to, em, farmy oczywiście i postawić dodatkowe jednostki. Jak to zrobię, to będziemy mieli maksymalny damage. No a teraz zobaczmy sobie, jak to pójdzie na setnym wave'ie. Jeżeli ktoś nie oglądał ostatniego odcinka, no to tutaj będzie można zerknąć sobie, jak ten damage będzie wchodził na tym bossie właśnie D J Toilet dwa zero. Na razie nie atakujemy bezpośrednio, e, tego bossa, więc damage tam raczej życie powolutku spada, dziewięćdziesiąt osiem procent, ale zaraz zobaczycie, jak wejdzie damage na D J-a, no to on się stopi. Zobaczmy, już wychodzi na prowadzenie i w tym momencie jego życie znika. Nie, jeszcze nie, coś tam wyszło przed niego. Aj, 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 przesadziłem, przesadziłem, ale dobra, za sekund pięć wyjdzie na prowadzenie albo wywalę, e, rozwalę wszystkie jednostki przed nim i będzie naprawdę fajny damage. O, właśnie teraz. Bum! Się roztopił. Dobra, przechodzimy do następnego wave'u, sto dwudziestego. Tutaj macie jeszcze D J Toilety, które mają dwa razy więcej życia, trzysta osiemdziesiąt tyś milionów, sorry, trzysta osiemdziesiąt milionów i też bardzo ładnie się topią. Tutaj jeszcze malutkie jednostki przednie wychodzą, ale mamy tutaj Astro Toilet, boss z sto dwudziestego wave'u, dwieście pięćdziesiąt milionów życia, to też bardzo ładnie, szybko się roztopi. Zaraz zobaczymy. Jest to jednostka dużo szybsza od wszystkich innych jednostek, więc to jest zawsze problematyczna jednostka, ale nie tym razem. E, Infected Toilety rozwalą ją bardzo szybko. Zobaczcie, wychodzi na prowadzenie i bum, nie ma już życia, więc naprawdę Ładnie to poszło. Dobra, coś tam wychodzi przed nią, ale jak już jest na prowadzeniu, no to jest po niej. Teraz wybijamy całą resztę i tutaj zaczynają się jednostki już z naprawdę dużym życiem, więc wyłączam auto skip. Jesteśmy na wave'ie sto czterdziestym, Secutor Astro Toilet, czyli boss, który ma tarczę i się broni tą tarczą, ale zanim on ją postawi, to myślę, spokojnie go rozwalimy. Zobaczcie, jak to życie idzie, jak tylko zaczynamy go atakować. No i pięknie. Coś wyszło oczywiście przed niego. Astro Toilety, właśnie te szybkie, o których mówiłem. No i lecimy dalej. Wave sto pięćdziesiąt. Mamy kolejnego bossa, Juggernaut, Astro Toilet. No i Juggernaut, zobaczcie, sześćset pięćdziesiąt milionów, a i tak to życie się naprawdę szybko topi. Dobra, udało się. Bardzo ładnie poszło, sto pięćdziesiąty wave zaliczony. Lecimy dalej. Teraz mamy wave sto sześćdziesiąt i tutaj bossem jest Carrier Astro Toilet. Naprawdę duża toaleta, naprawdę życia ma mnóstwo, bo aż trzy biliony. Teraz się naprawdę zaczynają duże e, liczby. No i tutaj z przodu mamy dużo takich szybkich jednostek. One są przerażające, bo one nie reagują na slowa, albo tak mi się tylko wydaje, bo są tak szybkie i nie reagują na slowa, więc musiałem tutaj użyć skilla trzy razy damage, żeby to wszystko powybijać. Jak widzicie, w trzech miejscach atakują moje infected toilety, bo zasięgi są tracone tutaj na przodzie, ale to nie jest problem. Wybijamy wszystkie małe jednostki, teraz Giant Turkey obrywają, no i jak Carrier Astro Toilet wyjdzie na przód, to powinniśmy go ładnie rozwalać. Tyle, że on spawnuje tam jakąś jednostkę, o właśnie tam się pojawiła, więc co jakiś czas będzie przed nim wychodziła jakaś jednostka, więc troszkę wolniej będziemy go ubijali. No i te Turkey też będą wychodziły, więc na spokojnie, ale myślę, że bez problemu to ubijemy, no bo jak tutaj już ma dwieście tysięcy, dwieście milionów, sorry, wybite, to jak wyjdzie na prowadzenie, o w tym momencie, no to to życie, mimo tego, że powoli, ale schodzi, więc ma bardzo dużą drogę do przejścia i tutaj nie powinno być żadnego problemu, ale zobaczmy, zobaczmy. Dajmy chwilę wszystkim jednostkom, żeby go atakowały. Tutaj zasięgi powoli się gubią i nie wszystkie jednostki będą atakowały faktycznie. No i te Giant Turkey wychodzą, a one też mają naprawdę dużo życia, więc trochę czasu tutaj zejdzie. O, tutaj następna jednostka się pojawiła, którą zespawnował Carrier Astro Toilet. No i już mogę chyba mówić, że spokojnie to Ogarniemy, tak, na bank, na spokojnie to ogarniemy. Teraz Carrier Astro Toilet powinien wyjść na prowadzenie, tak jest, wychodzi na prowadzenie i atakujemy go bezpośrednio, więc na spokojnie. Nie, teraz Giant Turkey znowu wylazły na, na prowadzenie. Ej, masakra, masakra, dobra, jeszcze chwila. Jeszcze dwie chwile i będziemy mieli kolejny wave zaliczony, ale tutaj już sobie poczekamy do końca, aż wybijemy karier, Carrier Astro Toilet, żeby nie było, że tutaj coś oszukuje. Dobra, jak tam Giant Turkey? Cztery Giant Turkey zostały i Carrier Astro Toilet, dosłownie sekund. O, dobra. Boom, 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 jeszcze, jeszcze, boom, dobra, padł. <laughs> W końcu, ile to boom musiałem zrobić, żeby on padł. Dobra, przeskakujemy na sto sześćdziesiąty wave. Zobaczcie, że tutaj już no, robi się naprawdę ciężko. Secutor Astro Toilet aż dwóch z przodu, więc muszę włączyć skilla, żeby to powybijać. Potem mamy tam jeszcze złamane serducha i to jest ich tam kilka. No tych mniejszych jednostek już nie liczę, ale te serducha będą problemem dosyć dużym. Bo zobaczcie, one mają dwa biliony każdy. Każdy ma dwa biliony, więc żeby to wybić, troszkę czasu mi to zajmie. Zobaczcie, że jesteśmy tutaj na końcu tego wave'u i jeszcze dwa żyją. No tutaj ich ubijemy bez problemu, ale zobaczcie, skille mam na cooldownie, a wchodzimy na wave sto siedemdziesiąt. Nie klikam skipa, czekam te pięć sekund, no zawsze to jest pięć sekund, gdzie moje skille mogą się zregenerować. No i teraz zobaczcie te jednostki. Mamy kraby, Evil kraby, mamy Astro Spidery, y, trzy chyba, cztery, cztery Astro Spidery. No i teraz Astro Dutchers wyjdzie, o pięć, o Jesus, pięć Astro Spiderów. Teraz Astro Dutchers, dobra, i mamy naprawdę mnóstwo życia do ubicia. Astro Dutchers ma dziesięć bilionów. E, Przechodzimy troszkę dalej i tutaj skill mi się zregenerował. Najpierw zaczynam od e, Fallen Shadow, tego, który daje mi razy trzy damage, bo on się szybciej regeneruje, ma trzysta sekund cooldownu. Ten cały stun ma trochę więcej, bo chyba pięćset sekund, więc będziemy mieli trochę czasu, żeby Shadow się zregenerował. Zaraz po Shadow aktywuję właśnie mm, Frozena i przeskoczmy troszkę dalej. No zobaczcie, ile tych jednostek zostało, jeszcze mnóstwo. Mamy dwa kraby, dwa spidery i Astro Dutchers. Przechodzimy dalej w momencie, gdzie mam jeszcze no sześćdziesiąt sekund około do kolejnego skilla, żeby aktywować. No ale tutaj przerzucam Astro Dutchers na sam koniec w nadziei, że te mniejsze jednostki wybije, zanim dojdą do końca i Astro Dutchers się uda potem wybić albo w międzyczasie. Zobaczcie, dwadzieścia sekund jeszcze do aktywacji skilla.
Więc jeszcze zasięg tutaj jest, no, gubi się, pięć jednostek z tyłu już nie ma tego zasięgu, sześć już widzę chyba. E, Teraz zaczynają bić tutaj przód i Astro Dashers z tyłu, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. pięć sekund, cztery, trzy, dwa, jeden, zero, aktywacja. I zobaczmy teraz, ile jednostek tutaj wybijemy, ale coś mi się wydaje, że niestety niedużo. Może to był błąd, że teraz to włączyłem. Może mogłem tutaj poczekać, aż, aż Astro Dashers będzie w zasięgu, a tamte jednostki zgubią zasięg, żeby wszystkie jednostki tutaj zaczęły jednak Astro Dashers bić i może by się udało, żebym tutaj Astro Dashers wybił, zanim te dojdą do końca, bo tutaj wybić je nie mam już szans, dlatego tutaj staram się usunąć jakieś jednostki i je zestunować, raczej dać im stunować, żeby się zatrzymały na chwilę, na chwilę parę, sekund parę. Yy, I żebym zdążył Astro Dashers wybić, bo naprawdę dużo nie zostało, jeden bilion prawie. I zobaczmy, czy się uda. Chyba nie, bo zobaczcie, jaki jest cza-, raczej czas, jak, ile jeszcze brakuje tym jednostkom, żeby dojść do końca. Astro Dashers ma osiemset milionów jeszcze życia. No nie damy rady. siedemset. siedemset i sześćset. Dobra, na tym skończymy. pięćset. Pół biliona zostało. Masakra. No niestety nie udało się, ale było bardzo blisko, więc myślę, że bardzo, bardzo fajne podejście. Naprawdę niedużo brakowało. Mogłem to troszkę inaczej rozegrać, może wtedy by się udało, ale tego się już nie dowiemy. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie subika pod filmikiem, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i zapraszam na kolejne odcinki, kolejne live'y, jeżeli macie ochotę wieczorami w innej grze, ale jednak jestem dla was do dyspozycji, także zapraszam bardzo serdecznie. A w tym momencie już kończę. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!